My zaczęliśmy siódmego stycznia, z tym, że dwa tygodnie chłopcy mieli rozpisane indywidualne treningi. Trzy razy w tygodniu mieli treningi tlenowe w, w terenie. Ruszyliśmy w sumie od poniedziałku bip testem. No i mieliśmy dwie jednostki na Orliku. Wczoraj mieli też trening tlenowy w terenie.
Najbardziej kibiców interesują oczywiście zmiany personalne, będą wzmocnienia w drużynie?
No na pewno no, i wzmocnienia, i osłabienia będą, dlatego że, że już tam Paweł Kryś odszedł z zespołu do, do Koźmina. Prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przychodzi Witczak i, i, i Baraniak z Kalisza, tych dwóch chłopców, co, co dzisiaj grali. Jest jeszcze jedno nazwisko, już mamy obrońcę dogadanego, no ale poczekam, aż będzie podpisana, że powiem, umowa i wtedy, i wtedy o, o, ogłosimy, kto to będzie.
Im K K S Kalisz bardziej się wzmacnia, tym wy chyba na tym skorzystacie.
No ja myślę, że to jest normalne, że jeżeli zespół y, sąsiedni gdzieś blisko ma ambicje gry w wyższej lidze, y, to, to siłą rzeczy zespoły okoliczne na pewno na tym będą zyskiwać.
E, tak naprawdę to jest wasz ligowy rywal, to no nie, nie napawa to optymizmem, czy rywalizacji z drużyną K K S-u będzie zdecydowanie poza zasięgiem?
Ja myślę, że to piłka wszystko zweryfikuje, nie? To już, już były przykłady, że zespoły się mocno wzmacniały, nowe twarze były, a, a, a wyników nie było, więc to <clears throat> ja im życzę jak najlepiej, tak? Pewnie, że dla, dla, dla Kalisza i dla okolic tutaj na pewno byłoby dobrze, gdyby, gdyby ten zespół tej trzeciej lidze grał.
Jeszcze jedno pytanie, trenerze, będziecie mocniejszą drużyną wiosną niż jesienią?
Ja myślę, że ostatnie trzy mecze już pokazały, że, że, że tą pracę, którą wykonaliśmy w okresie letnim, w tych ostatnich trzech meczach, szczególnie z Lesznem, było widać, że ten zespół się zaczął już układać. Myślę, że wiosna będzie mocniejsza, na pewno będzie mocniejsza. Wystartujemy na pewno z innego poziomu tego przygotowania wszystkim motorycznego, bo piłkarsko to my żeśmy nie odstawali za bardzo. Brakowało dziś pewnych elementów w grze, błędów, po których żeśmy stracili bramki. No będziemy generalnie nad tym pracować w dużej mierze teraz i myślę, że będzie mocniejsi.